Hejka kochani! To kolejny odcinek Postvlogmasu. Tak jak informowałam Was na Instagramie, przepraszam za tą usterkę, ale postvlogmasy opublikuję wszystkie zaraz po feriach zimowych. Dzisiaj jest 9 lutego, Anno Domini 2025. I dzisiaj jedziemy z mamą, no i z wujkiem, bo to wujek zechciał jechać. Jedziemy do Warszawy, tak jak w przypadku majówkowego wyjazdu do Kopernika. Jedziemy tym razem do Warki. Tam zostawiamy samochód, wsiadamy w pociąg i ruszamy na stolicę. Więc zapraszam do oglądania. No dobrze. Mamy już przed nami, co mama?
Stadion Narodowy.
No, wujek chętnie by wszedł na tą murawę, ale to szkoda kasiory, wiecie. <laughs> Świetnie. Tyle tylko mogę powiedzieć. Mój raj. Patrzcie, o, sorry. Patrzcie, to mój raj. Patrzcie, a tu moje Miami gdzieś. Kurde. Nie wierzę.
<laughs> Widzicie? Paris, London, Lissabon, Kopenhagen, ta ta ta. Pamiętacie, kto grał w Minecrafta? Haha. Ja powiem wam szczerze, nie ciągnęły mnie nigdy gry komputerowe. Uważam, że są zbyt uzależniające. O Boże, Stitch! Simba! Donald! Widzicie? Miasto marzeń. O, pociąg jedzie. Ty, wszystko dla fanów Gwiezdnych Wojen. Otóż ja nie taka fanka. Haha. Kurde, taki mały Titanic, a kiedyś widziałam dużego w Radomiu. O, Syzyf.
1 do 200.
O, dinozaury. O, Hogwarts. O, Elmo, dinozaury jeszcze jedne. Haha, ulica Sezamkowa się kłania. O, Aquaman, Superman, oj, Wonder Woman. O, haha. O, E.T., ale fajny, widzicie? No, Różowa Pantera. Tudu, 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 tu, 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 tu. Piotruś Pano. Patryk Gwiazda. O. I dance, dance, dance with my hands, hands, hands. <gasps> Obi-Wan Kenobi. Ho, ho, ho. Patrzcie na tą lwicę. O Boże. Burj Khalifa, Statua Wolności. Ojej. Widzicie? Notre Dame i wieża Eiffla. Porsche! Uwielbiam, ale nic BMW nie pobije. Ale i tak fajne Porsche. Kurde, z 500 000 klocków. Nie wierzę. Widzicie? Pterodaktyl. Nie wierzę. Patrzcie, jaki kuń fajny. <laughs> O Boże, nie wierzę. Manhattan. Z prawie miliona klocków, bo to jest napisane. Nie wierzę. Kurde. Kurde, Awatar.
Makieta Awatara. Kurde, co prawda nigdy nie oglądałam, ale wiem mniej więcej, co to za film Awatar. Hihihi. A to? O, też Awatar. No jak się nie oglądało całego filmu, to się nie wie dokładnie, hehe. Kurde! Pojazd Batmana. <laughs> Nawet dziewczyny się mogą dobrze bawić na takiej wystawie. No dobrze, jedziemy właśnie metrem
Następna stacja, next station, Dworzec Wileński.
i jedziemy
Możliwość przesiadki do pociągów podmiejskich.
na lodowisko w Parku Bródnowskim.
Dworzec Wileński. Convenient change to support.
Jesteśmy na lodowisku! Jak widzicie, lekko nie jest. Powiem wam szczerze, że tylko miałam kilka razy łyżwy na nogach, ale to ten głupi pingwinek mi pomagał. I jakby co, to jesteśmy w Parku Bródnowskim. O, mama chyba zeszła, bo mama od tego kompletnie odwykła. A wujek powiedział, że nie ma siły. No bo wiecie, no. Wujek. <laughs> Widzicie? Tam są automaty. I patrzcie, pierwszy raz będę zajadała Twixa White. No już czekamy na metro i jedziemy na...
Stadion Narodowy.
Nie no, co zwiedzać?
A gdzie? No, Nowy Świat.
Na Starówkę, na iluminację, tak?
No, oczywiście.
<laughs> Dobra, sorry za mamę.
No coś źle powiedziałam.
No dobra, jak było na łyżwach?
No super, tylko ciężko było. Po latach.
No, ja też ciężko po latach. Ale dobrze, chociaż było trochę tanie wypożyczenie. <laughs> No dobrze, Jesteśmy w Warszawie nadal widelcem w restauracji San Giovanni.
To się chyba łyżką, tak? No łyżkę masz podawać. Proszę.
Jest fajnie. Patrzcie, jesteśmy pod Louis Vuittonem. Widzicie, jaka fajna dekoracja? Haha. No okej, kochani, stoimy, czekamy na światłach, tam palma przed nami.
Gdzie ta
No i co do restauracji San Giovanni, to polecam.
San Giovanni chyba to był.
A, no San Giovanni, przepraszam. Ceny dosyć przystępne jak na centrum Warszawy, w zasadzie ścisłe centrum, jedzenie bardzo, bardzo dobre i przemiła obsługa. Także polecam z całego serca. No okej. Mogliście przed chwilą zobaczyć sekwencję iluminacji. Właśnie za mną jest Pałac Prezydencki i Książę Poniatowski na koniu. I tutaj mamy piękne iluminacje. Widzicie? Jest moja piękna karuzela. Ojej, chyba tamtego nie było w tamtym roku. Tego. Jakieś inne chyba były te ozdóbki, hehe.
No okej, jesteśmy już na placu zamkowym. Tam też są piękne światełka i wygląda na to, że choinkę wcześniej rozbierają. No bo w tamtym roku byliśmy też równego 9 lutego, równy rok temu byliśmy też 9 lutego, z tym, że to był piątek w tamtym roku. I też nie było choinki. I jak mama?
Super.
I jak wujek? I jak? Super te iluminacje?
Tak, tak.
No. No. Dobra, haha, pa. No okej, jesteśmy na rynku Starego Miasta. Tam za mną jest syrenka i lodowisko. Nie wiem, czy ją widzicie. I teraz zmierzamy ku
Makusiowi.
czyli McDonaldowi, zwanemu tak pieszczotliwie. I idziemy napić się kawuchy. No, sorry za tego gila z nosa, ale takie życie, haha. No dobrze, kochani, siedzimy sobie w maku z pięknym widokiem i widzicie, mamy czapka spadła XD. I podziwiamy iluminację z nieco innej perspektywy. No dobrze, kochani, udało nam się pojechać na szczęście wcześniejszym pociągiem. No to dobrze, to pa, do zobaczenia w następnym postvlogmasie, no bo jeszcze będą do końca ferii, tak jak obiecywałam na Insta. Pa, żegnamy się. Pa, buziaki, hej!